Zasada odwrotności odnosi się do idei, że nasze myśli, emocje, a nawet działania mogą wywoływać efekty przeciwne do zamierzonych, kiedy są one motywowane nieświadomymi przekonaniami, lękiem lub są formą oporu wewnętrznego. W dzisiejszym materiale przekażę Tobie cenną wiedzę na temat zasad odwrotności i korzyści płynące z zasady im mniej się starasz, tym więcej zyskujesz. Zapraszam do oglądania. Zasada im mniej będziesz się starać, tym więcej zyskasz wydaje się być sprzeczna z intuicyjnym przekonaniem, że ciężka praca i nieustanne starania są kluczem do sukcesu. Jednak w wielu aspektach życia, od relacji międzyludzkich po rozwój osobisty i duchowość, ta zasada odwrotności może mieć głębokie znaczenie i przynieść niespodziewane korzyści. Zasada ta w kontekście rozwoju osobistego zachęca do rewizji naszego podejścia do życia, pracy i celów. Zamiast dążyć do perfekcji i próbować kontrolować każdy aspekt naszego istnienia, warto przyjąć bardziej elastyczne podejście, które pozwala na naturalny przepływ zdarzeń. Dążenie do perfekcji często staje się źródłem niepotrzebnego stresu. Akceptacja, że nie wszystko musi być idealne, może przynieść ulgę i otworzyć przestrzeń na radość i zadowolenie z osiągniętych wyników. Uświadamianie sobie, że drobne niepowodzenia i błędy są częścią procesu uczenia się i rozwoju, pozwala na bardziej łagodne i wyrozumiałe podejście do siebie i swoich działań. Zamiast nieustannie martwić się o przyszłość i próbować przewidzieć każdy możliwy scenariusz, warto nauczyć się ufać procesowi. To oznacza akceptację, że nie zawsze mamy pełną kontrolę nad tym, jak rozwiną się wydarzenia, ale możemy kontrolować nasze reakcje na te wydarzenia. Przyjmowanie postawy otwartej na różne możliwości może prowadzić do niespodziewanych i pozytywnych rozwiązań. Nieustanne planowanie przyszłości i analizowanie przeszłości mogą odciągać od doświadczania teraźniejszości. Skupienie się na obecnym momencie, na tym, co dzieje się tu i teraz, pomaga docenić małe rzeczy i cieszyć się procesem. Praktyki takie jak medytacja mindfulness są szczególnie pomocne w kultywowaniu tej umiejętności. Zbyt sztywne trzymanie się określonych celów i oczekiwań może prowadzić do frustracji, gdy rzeczywistość nie spełnia naszych założeń. Pozwolenie sobie na elastyczność w dążeniu do celów, dostosowywanie ich do zmieniających się okoliczności i otwartość na nowe możliwości może przynieść większe zadowolenie i poczucie spełnienia.
Uświadomienie sobie, że próba kontrolowania wszystkiego jest zarówno niemożliwa, jak i wyczerpująca, jest kluczowe. Uczenie się, jak odpuszczać potrzebę kontroli i pozwalać na naturalny przepływ wydarzeń, może prowadzić do głębszego poczucia spokoju i zaufania. Na koniec, zamiast skupiać się wyłącznie na końcowym rezultacie, warto nauczyć się cenić i cieszyć się samym procesem. Każdy krok w kierunku celu jest okazją do nauki, doświadczenia i rozwoju. Przyjmowanie postawy docenienia procesu, niezależnie od wyniku, może przynieść większą satysfakcję i poczucie spełnienia. W kontekście relacji międzyludzkich zachęca do refleksji nad jakością i autentycznością naszych interakcji z innymi. Zamiast dążyć do ciągłego zadowalania innych i dostosowywania się do ich oczekiwań kosztem własnej tożsamości i wartości, warto zastanowić się nad budowaniem relacji opartych na wzajemnym szacunku, szczerości i autentyczności. Bycie autentycznym to jedna z najbardziej fundamentalnych cech przyciągających ludzi. Autentyczność buduje zaufanie i głębsze połączenie, ponieważ inni czują, że tobie mogą zaufać i być sobą w twojej obecności. Gdy przestajesz nieustannie się starać, aby zaimponować innym i zamiast tego skupiasz się na byciu prawdziwym, naturalnie przyciągasz osoby, które doceniają prawdziwe ciebie. Ustanowienie i utrzymanie zdrowych granic jest kluczowe w budowaniu zrównoważonych relacji. Gdy pozwalasz sobie na odpuszczenie nadmiernego starania się o akceptację, zaczynasz lepiej rozumieć swoje potrzeby i oczekiwania. To pozwala jasno określić granice, co jest niezbędne do ochrony własnego dobrostanu i budowania relacji opartych na wzajemnym szacunku. Akceptacja siebie i innych, wraz z rozumieniem, że nikt nie jest doskonały, pomaga w budowaniu głębszych relacji. Im mniej się starasz spełniać nerealistyczne standardy, tym łatwiej jest zaakceptować ludzką niedoskonałość zarówno własną, jak i innych. To prowadzi do większej empatii, zrozumienia i bliskości w relacjach. Zamiast koncentrować się na tym, jak zaimponować lub zadowolić inną osobę, skup się na tym, jak możecie razem rosnąć i wspierać się nawzajem. Relacje, które są zbudowane wokół wzajemnego wsparcia, wzrostu i rozwoju, są bardziej satysfakcjonujące i trwałe. Nie wszystkie relacje są przeznaczone do głębokiej bliskości lub długotrwałości. Akceptując to i pozwalając relacjom rozwijać się naturalnie, bez forsowania określonych wyników, otwierasz się na prawdziwą bliskość i autentyczne połączenia, które mogą pojawić się spontanicznie.
Podobnie jak w innych aspektach życia, zaufanie do procesu jest ważne w budowaniu relacji. Czasami mniej znaczy więcej, im mniej się starasz kontrolować dynamikę relacji, tym bardziej naturalne i satysfakcjonujące mogą one stać się. W odniesieniu do rzeczy materialnych, ciągłe dążenie do posiadania więcej może prowadzić do niezadowolenia i poczucia, że nigdy nie mamy dość. Skupienie się na wdzięczności za to, co już posiadasz, zamiast ciągłego dążenia do zdobycia więcej, może prowadzić do większego zadowolenia z życia. Przyjęcie podejścia minimalistycznego, które koncentruje się na jakości, a nie na ilości, pomaga uniknąć pułapki ciągłego konsumpcjonizmu i pozwala cieszyć się prostszym, ale bardziej satysfakcjonującym życiem. Przez umiarkowanie w dążeniu do zdobycia materialnych dóbr możesz lepiej zarządzać swoimi finansami, unikając długów i budując bezpieczeństwo finansowe. W kontekście zawodowym przesadne staranie się, czyli ciągłe dążenie do perfekcji, przepracowanie i brak równowagi między życiem zawodowym a prywatnym, często prowadzi do wypalenia zawodowego, zmniejszenia kreatywności i efektywności pracy. Poprzez skupienie się na tym, co najważniejsze i eliminację zbędnych wysiłków, można pracować mądrzej, a nie ciężej, co zwiększa efektywność. Dając sobie przestrzeń na odpoczynek i relaks, umysł staje się bardziej otwarty na nowe pomysły i kreatywne rozwiązania problemów. Utrzymanie równowagi między pracą a życiem prywatnym prowadzi do lepszego zdrowia, szczęścia i ogólnego zadowolenia z życia. W kontekście duchowości zachęca do przyjęcia postawy otwartości, zaufania i poddania się większemu planowi czy też boskiej woli. To podejście znajduje odzwierciedlenie w wielu tradycjach duchowych na całym świecie, które wskazują na wartość odpuszczania, bycia w obecnej chwili i zaufania procesowi życia. Wiele tradycji duchowych podkreśla, że próba kontroli wszystkich aspektów naszego życia jest daremna i może prowadzić do frustracji oraz cierpienia. Zamiast tego zachęcają do odpuszczenia potrzeby kontroli i zaufania, że wszechświat ma plan, który może być większy i bardziej korzystny niż cokolwiek, co moglibyśmy sobie wyobrazić. To odpuszczenie otwiera przestrzeń na doświadczenie życia w pełniejszy, bardziej satysfakcjonujący sposób. Współczesna kultura często promuje ideę, że wartość człowieka wynika z jego osiągnięć i produktywności. W przeciwieństwie do tego, duchowość uczy wartości bycia doceniania obecnej chwili, bycia świadomym i czerpania radości z samego istnienia.
Praktyki takie jak medytacja i modlitwa pomagają skupić się na byciu, a nie ciągłym dążeniu do czegoś, co jest poza teraźniejszością. Zaufanie, że każde doświadczenie ma swoje miejsce w naszej duchowej podróży, jest kluczowe. Zamiast opierać się na zmianach lub trudnościach, przyjmowanie ich jako części większego planu rozwoju może przynieść głębokie poczucie pokoju i zaufania do życia. Zrozumienie, że nie wszystko musi mieć sens w danej chwili, ale może stać się jasne z czasem, jest częścią tej wiary. W duchowości często podkreśla się, że przywiązanie do konkretnych wyników naszych działań jest źródłem cierpienia. Praktykowanie odpuszczania oczekiwań i przyjmowanie tego, co przynosi życie, może prowadzić do większej wewnętrznej harmonii i szczęścia. Pokora wobec życia i uznawanie, że nie jesteśmy wszechwiedzący, otwiera nas na możliwość prowadzenia przez wyższą moc czy wszechświat. Poddanie się temu przewodnictwu, zamiast opierania się lub próby zmiany kierunku siłą woli, może przynieść głębokie poczucie spokoju i celu. Wiara w wyższą moc, wszechświat czy wewnętrzną mądrość daje siłę do przejścia przez wyzwania i niepewności życia. To nie oznacza bierności, ale aktywne zaufanie, że jesteśmy wspierani i prowadzeni nawet w najtrudniejszych chwilach. To wszystko w tym materiale. Jeśli podobał Wam się taki film, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a także kliknijcie w dzwonek, aby być na bieżąco z moimi materiałami.